My name is Catherine. I'm from a small town named um, Garden. <laughs> To ja może zacznę po prostu odcinek, bo tak trochę się zrobiło niezręcznie. <laughs> Siemaneczko. Nazywam się Patryk Szczepanik, Szczepanikov i... Ale intro z dupy. Nieważne. Ważne, że dzisiaj będzie temat, jak niedawno jeszcze zdawałem prawko i... I zdałem, ale z jednym mankamentem, problemem, który chciałbym opowiedzieć. A mianowicie, pierwsze problemy przy zdawaniu prawka pojawiły się u mnie już przy tych testach, nie przy samym egzaminie praktycznym. I w ten dzień chciałbym was dzisiaj przenieść, w dzień, w którym poszedłem do Wordu i mówi się Wordu, a nie Wordu. Więc przyszedłem do Wordu, zestresowany na maksa. To był chyba jeden z najbardziej stresujących dni w moim życiu, poważnie. No i wszedłem do tego budynku, siedziało pełno ludzi w moim wieku, zestresowanych, posranych jeszcze bardziej niż ja. Więc stanąłem od razu w kolejce, żeby dowiedzieć się, co mam robić, jeśli jestem umówiony na trzynastą na egzamin teoretyczny. I w kolejce stała przede mną babka, starsza troszkę od nas, taka w wieku mojej mamy. Co nic wam nie mówi. I powiedziała: dzień dobry, ja przyszłam zapłacić znowu za ten teoretyczny. Wie pani, może trzynasty będzie szczęśliwy. No nie no, super informacja dla osoby, która pierwszy raz idzie i jest posrana. Doszła moja kolej i mówię do pani w okienku. Yy, dzień dobry, ja przyszedłem na testy na trzynastą. Co mam dokładnie robić? Proszę sobie usiąść. Wiem, że powinien zmienić głos, ale tak jest tandetniej i zabawniej. Proszę sobie usiąść, jak będzie pana kolej, to pana zawołają. Co to jest za cień z kabla? No to się troszkę uspokoiłem, że nie muszę pilnować żadnej kolejki ani nic takiego. Po prostu usiadłem i przesiedziałem tam kolejne półtora godziny. I teraz zobaczcie, jaki byłem zestresowany, że nie zauważyłem, że coś może być nie tak, skoro czekam na egzamin na trzynastą i jest godzina czternasta trzydzieści i dalej nikt mnie nie zawołał. Więc wstałem posrany, po raz setny to mówię, wiem, ale taki byłem. Miałem wrażenie, że z nogawki ciurkiem wypływa mi po prostu kaka. I mówię do tej samej pani w okienku, przepraszam, bo pani mi tutaj kazała czekać ogółem, ale minęło już półtora godzinki i czy może jest jakieś opóźnienie albo coś? <laughs> Proszę pana, pana grupa już dawno wyszła i już dawno skończyła test. No tak, ale kazała mi pani czekać, aż mnie zawołają, no to czekam. Nie pana, tylko grupę na trzynastą. I potem dziwić się, że cała rodzina nazywa mnie sierotą w domu. No to co teraz mam zrobić, bo nie wiem. No, pff, mogę pana wpisać na za tydzień na trzynastą. O, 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 no to tyle dobrze, to, to proszę mnie wpisać na za tydzień. Trzy dychy.
Serio. I tak nie zdałem pierwszej teorii. I najgorsze było jeszcze przede mną, bo musiałem wyjść z tego ośrodka i wykonać telefon do mamy, która zapłaciła za ten egzamin. W tamtej sytuacji marzyłem o tym, żeby pójść na ten egzamin i go nie zdać i móc powiedzieć szczerze mamie, że go po prostu oblałem. Ale no zadzwoniłem i powiedziałem, no mamo, hmm, nie zdałem. I mama powiedziała chyba coś w stylu, kurde, a to ile miałeś punktów? No i ja taki, heh, no bo ja tam nie wszedłem w ogóle. Dokładnie taka cisza była w słuchawce. Potem powiedziała, jak to nie zdałeś, no i zapisałem się na to za tydzień, zapłaciłem. I za tydzień zdałem tą teorię na siedemdziesiąt trzy punkty, na możliwe siedemdziesiąt cztery. Potem jeszcze tak tylko dodam, że na części praktycznej również oblałem, yy, jeszcze będąc na placu, gdyż telepały mi się tak nogi, że nie potrafiłem ruszyć z ręcznego na takiej górce. Really. No i zdałem za drugim razem. Wszystko tak za drugim razem idę, zdaję w życiu. Nawet matu... No to nieważne. <laughs> eee, I na zakończenie chciałem przekazać coś osobom, które zdają maturę i zdecydowały się również na zdawanie prawka. Mm. Pewnie zastanawiacie się, jeżeli na przykład jesteście już po prawku, wiecie, jaki jest to stres siedzieć tam albo siedzieć w samochodzie i po prostu e, no być na tych egzaminach. I zastanawiacie się, czy skoro będąc na zwykłym egzaminie z prawa jazdy jesteście tak posrani, to jak będzie wyglądała matura. Otóż powiem wam, że miałem takie same obawy i okazało się, że matura była o trzy razy mniej stresująca niż zwykłe prawo jazdy. Spytałem, żeby nie było, że to tylko ja mam takie zdanie, spytałem kilka osób i rzeczywiście mają, mają takie same zdanie. Prawko jest o wiele, wiele bardziej stresujące niż matura. Jest to tak naprawdę niepotrzebny stres, ale wiem, że to nic nie daje, jak tak się mówi, bo mi też tak mówili i, i tak byłem posrany po raz milionowy. I tyle w tym tygodniu. To jest moja historia. Jak, jakkolwiek bardzo chciałbym, żeby coś z tej historii było nieprawdą, to niestety całość jest prawdą. Jeszcze porada do was, jeżeli będziecie na prawku, słuchajcie dobrze, czy mówią do was yy, grupa na trzynastą wchodzi i zdaje. A nie, Patryk Szczepanik wchodzi i zdaje, bo wołają całą grupę, a nie osobno Patryka. No. No i tyle. Dzięki za obejrzenie, jeżeli pomogło wam to jakoś przygotować się albo do matury, albo prawo jazdy, albo troszkę was uspokoiłem, dajcie proszę łapkę w górę. Jeżeli interesują was inne moje filmy, możecie obejrzeć yy, na przykładu ten bądź ten, lub możecie od razu pójść na żywioł i zasubskrybować mój kanał. Jeżeli chcecie wiedzieć więcej na mój temat, zapraszam was do lajkowania fanpage'a, do follow na Insta i tak dalej. Mam, wszystko jest na dole opisane. I tyle. Widzimy się za tydzień. Na razie trzymajcie się, pa. Bye. I informacja, uwaga, uwaga, dla mojej partnerki na studniówkę.
Wiem, że się obciąłem i że mam bardzo krótkie włosy, ale do trzydziestego pierwszego stycznia zdążą mi odrosnąć, więc spokojnie, spokojna twoja głowa, baba, nic się nie stanie, odrosną mi włosy i nie ma co płakać. No.